czternastego grudnia dwa tysiące trzynastego roku zapisze się w kalendarzu elbląskich imprez jako dzień, w którym po raz pierwszy w naszym mieście odbędzie się gala sztuk walki G S W Fighter. W hali C S B zebrali się zawodnicy z Polski i Rosji. Kto wygra to starcie? Dowiemy się już wkrótce.
Te dwie dyscypliny są w subtelnej różnicy, bardzo niedużej. Różnią się między innymi tym, że praca w parterze zawodników w sambo jest limitowana. Tak? Do minuty trzydzieści sekund jest czas na wyprowadzenie techniki. Jeżeli nie ma, sędzia ma obowiązek podnieść zawodników do stójki. Tak? Natomiast w M M A jest to czas, jeżeli w przypadku, kiedy jest aktywność w parterze, no, praca trwa do czasu poddania zawodnika. Natomiast w sambo, no niestety, takiej możliwości nie ma.
Bardziej wejdź na niego.
Держи одну руку постоянно, Женя, он ничего не...
Głębiej nogi, głębiej.
Вылази, вылази, вылази.
Rwij balachę, rwij balachę teraz. Rwij balachę.
Попробуй. Не-не-не-не-не-не-не-не.
Rwij, rwij mocno, ciągnij, ciągnij, on jest zmęczony, ciągnij, ciągnij teraz, tak jest.
Да, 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 вот так, вот так, вот так, вот так, вот так.
Ciągniesz, ciągniesz, ciągniesz.
Заходи, заходи, заходи на него, заходи.
Ciągnij, ciągnij mu tą rękę, jest twój, jest twój, ciągnij mocno.
Заходи.
Zerwij się mocno. Ciągnij, ciągnij, ciągnij mocno, mocno.
Ничего не идет, Женя, ничего не идет, нормально.
Ciągnij, nie trzymaj, tylko ciągnij.
Все, держи десять секунд, держи десять секунд, держи десять секунд.
Ciągnij, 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 końcówka, ciągnij.
Терпи, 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 терпи.
Zerwij się, zerwij się.
Ногой, ногой его отобей.
Zerwij się.
Вот, красавчик.
Stop.
Красавчик. Молодец, Женя.
Pomysł się narodził jakby przy wspólnej organizacji wspólnych zawodów z klubem kaliningradzkim Sambo Mix z Kaliningradu, gdzie co roku w kwietniu organizujemy turniej sambo. No i tak sobie, że tak powiem, narodził się pomysł zrobienia czegoś większego, na większą skalę i pokazania całej publiczności w Elblągu, że możemy, tak? Że, że mo- można zrobić w Elblągu coś fajnego, dobrą galę walk zawodowych. No i tak krok po kroku jesteśmy i myślę, że się coś uda.
To nie tylko walki zawodowe, ale jeszcze no, Rosja kontra Polska, także dodatkowy taki smaczek rywalizacji.
Tak jest, taki mały smaczek, no taki troszeczkę chwyt marketingowy, żeby ściągnąć jak największą, największą ilość widzów, prawda, i no liczymy też na widzów z Rosji. Jest to dosyć popularny sport sambo w Rosji, w związku z tym liczymy, że publiczność dopisze, no i jak na tą chwilę wiemy, że sprzedało się około siedemset biletów. Jak na razie widać, kolejka przed salą jest dosyć duża. Liczymy na więcej. Oby tak było zawsze.
Proszę powiedzieć, jak wrażenia po walce?
No, walka udało się, że nie, niedługo trwała. Była to walka otwierająca, także jak wyszedłem, no to zobaczyłem, jak to wygląda organizacyjnie, ponieważ na otwarciu oficjalnym tutaj z kolegą, z którym się biłem, no nie, nie byliśmy. Także no, zaskoczenie duże, jeżeli chodzi o organizację gali i tak dalej. Natomiast sama walka, no bardzo fajnie, po, powiodło się, że no, chłopak poszedł po nogi, próbował wejść po nogi, no akurat zapiąłem gilotynę, także no, już do końca nie, nie można było tego odpuścić.
Nie miał szans. A zaskoczenie duże to znaczy pozytywne czy negatywne?
Oczywiście pozytywne. Myślę, że no, na najwyższym poziomie zorganizowana gala.
Jak emocje po walce?
No, bardzo dobrze, no jeszcze nie ochłonąłem do końca, ale tak generalnie wszystko ok. Jestem bardzo zadowolony ze swojej walki. Myślę, że jeszcze dużo mnie czeka przede mną, jeszcze dużo walki, treningu przede wszystkim i że trzeba jeszcze dalej się rozwijać w tym sporcie. No i mam nadzieję, że coraz częściej będą organizowane takie gale w naszym mieście.
A jak oceniasz samą organizację tej gali?
A samą organizację bardzo dobrze. E, Zawodnicy są wysokiej, e, wysokiego poziomu. Myślę, że fajnie nam naprawdę wyszło.
Czy takie zawody, w których jest nie tylko zawodowy poziom, ale Polska kontra Rosja, to dobry pomysł?
Myślę, że tak, że przynosi to na pewno więcej emocji i przyciąga więcej kibiców, tak? Myślę, że naprawdę to dobry pomysł.
Jesteś nie tylko jedyną kobietą, która brała udział w dzisiejszej gali. Nie dość, że zwyciężyłaś, to jeszcze najszybciej zrobiłaś to. trzydzieści pięć sekund zajęło ci pokonanie swojej rywalki. Jak to się stało?
Fightman War. Szykuję się do walki w Szwecji, więc jestem w pełnym gazie i wiedziałam, że to jest mój dzień i muszę to wygrać, bo pierwsza zawodowa walka. Chciałam pokazać się z najlepszej strony, bo dużo moich znajomych tutaj było. No i chyba się pokazałam.
A jak oceniasz samą walkę?
Mo- moim zdaniem, no, była egzekucja. Ja się bardzo cieszę, bo zrobiłam to, co miałam w planie. Po prostu wziąć, zbić ją, ubić i zrobić egzekucję w parterze. I ciosy od samego Pana Boga leciały.
To taka pierwsza walka u nas w mieście. Jak podoba ci się organizacja?
Szczerze, była naprawdę super. Spodziewałem się trochę gorszej, bo pierwsza gala, no to myślałem, że będzie gorzej, a było naprawdę ekstra.
No wa- walkę Baśka bardzo fajnie rozwiązała, szybko, do, dopadła się do niej. Taki był plan, żeby szybko wjechać i, i co, co, no nikt jej nie zaskoczył, nie był mega silny. Pogratulować organizatorom i da, dalej walczyć o takie gale, niech się więcej dzieje tutaj z tymi sportami walki, a nie tylko piłka, piłka i piłka.